Witam, jest z tej strony Leśne Oko, a to jest Airport C E O. Ponownie. Yy, w-, okaz-, a okazało się, że to, co zrobiliśmy w pierwszym odcinku z tej gry, yy, to my sobie to wszystko elegancko porobiliśmy, a ja później zapomniałem tego zapisać. Yy, no więc dzisiaj przed odcinkiem na, szyb-, na szybko, yy, odtworzyłem nasze, nasze postępy. A w dzisiejszym filmie z-, zajmiemy się zgodnie z tutorialem Regional, e, e, Airport. Ym, I pierwsze, co nam każą, skonstruować terminal. Ja sobie już tutaj, ym, kupię ten cały teren. Jesteśmy już na minusie, ale zapowiadałem, że będziemy na minusie. Ym, tutaj postawimy pas startowy, o drugi, żeby był dla tych samolotów, ym, dla tych samolotów już pasażerskich, ponieważ z doświad-, ponieważ czasami ja cz-, ja w poprzednich moich grach grałem na jednym pasie startowym dla wszystkich, i dla tych prywatnych, i dla pasażerskich, ale później to wyglądało w ten sposób, że, ym, później to wyglądało w ten sposób, że, że po prostu jakiś ważny samolot pasażerski chciał wystartować, a, mm, e, a czekał nagle przed pasem, bo, e, za chwilę miała lądować, jak, bo za chwilę miała lądować jak, jakaś awionetka prywatna. Dobra. Tu im zrobimy takie, już asfaltowe wszystko. Niech stąd też od razu będzie. Okej. Dobra, dobra. Mm. Aha, nie, nie, nie o to mi chodziło. Mm, w sumie to najpierw zróbmy sobie ten cały terminal. Terminal powinien być dość duży. Mm. Zrobimy sobie terminal w ten sposób. My przynajmniej, tutaj ja zrobię przynajmniej w ten sposób. Tutaj od terminala coś takiego. Jeszcze, y, może nawet szerszego troszkę. Okej, tu może jeszcze, y, jeszcze taki.
Dobra. Tam musieliśmy ominąć ten kwadracik, cośmy sami sobie zrobili. Okej. Teraz trzeba powyburzać wszystkie ściany, które chcą się zrobić w środku terminala. Ten terminal będzie się prawdopodobnie budować tyle czasu, że nawet sobie tego nie wyobrażacie, bo zaczęliśmy tak jakby z grubej rury z tym terminalem. Od razu wyznaczmy takie podstawowe rzeczy jak chociażby drzwi do tego terminala. Yy, nie to. Teraz weźmiemy sobie tutaj chodniczek i całe im to tu pięknie wybetonujemy ludziom, którzy, którzy będą tu korzystać z terminala, ponieważ robotnicy sobie mogą łazić trawniczkiem, ale tu już na przyszłość, jak pasażerowie będą przybywać do tego terminala, no to chodnik powinni mieć, no. Co jak co. Łączymy sobie to i to. Od razu wszystkim robotnikom szybciej trochę pójdzie robota. Okej, jakim idzie? Aha, na razie się wzięli za to, co, za to, co im pierwsze zadałem, czyli za mm, tutaj robienie. A właściwie sprawdźmy, czy mi się tu zmieści e, małe... No proszę! Z, w sumie tu, tu już te kilka małych standów, czyli małych stanowisk. Trzy. Tu z tej strony raz, dwa, trzy też powiedzmy. Trochę za duży zrobiłem ten terminal, ale to dobrze, bo tu już na zaś nie trzeba go będzie powiększać, jak jeszcze duże samoloty do tego dojdą. Przez to będziemy tracić, ale tu traceniem pieniędzy się nie przejmujemy, bo tutaj możemy mieć e, właściwie ile chcemy na minusie.
Tutaj możemy mieć nawet minus jakąś chorą liczbę, minus cycylion. O, a i tak będziemy mogli sobie dalej grać, dlatego um, ja tu bardziej się zajmuję estetyką terminala i tym, żeby to wszystko ładnie, e, ładnie wyglądało. E, a aniżeli tym, żeby ten, aniżeli tym, żeby, mm, żeby po prostu było to tanie. No, wcześniej gadałem bez grania, zanim zacząłem nagrywać odcinki na na YouTube'a, dlatego tak czasami nie mogę się wysłowić. Pas sobie przedłużyliśmy, bo dla tych samolotów e, pasażerskich potrzebny jest ten pas większy. Co? Okej. O co im tu chodzi? Przecież mają tu dociągnięte... Aha, dobrze wiem, o co chodzi. Chodzi im o to, że tego nie mają, tych światełek. Ale to się szybko robi i to nic nie kosztuje. Na szczęście. Teraz upada deszcz nad naszym lotniskiem. I im trzeba tu postawić tak. Mm, serwiso, serwisowa, ale asfaltowa. Bo tu jak stanowiska i wszystko zrobiliśmy już asfaltowe. To jest w sumie betonowa droga, ale dobrze. Jak wszystko już zrobiliśmy mm, asfaltowe z tej strefy dla samolotów pasażerskich, to drogę im tu też pociągniemy asfaltową. I tutaj oni muszą mieć z tych, to tak. Oni muszą mieć też tu takie paliwowe, tylko że na inne paliwo, na Jeta jeden, a nie na Avgas sto L L. Garaż i te rzeczy to są tutaj, więc tym się na razie nie musimy przejmować. Dobra, to by było wszystko, co jest nam potrzebne na razie do niewielkiego lotniska. Teraz się zajmiemy wyposażeniem tego terminala bardziej, jak tylko go zbudują, co potrwa wieki, już wspominałem. Aha, jeszcze nie mogę tego yy, ekonomii, kont, nie. Dobra.
Dobra. Poczekamy sobie. To jest maksymalny czas, szybciej dać nie mogę. Ale tym robotnikom tak wolno to idzie. Za duży terminal w sumie na początek wzięliśmy. Wziąłem. Pół odcinka zbudowania terminala. Świetnie. Nie mogę tak dużo czasu przyspieszać. Będę klikać, aż gra mi pozwoli w końcu. Chyba po dwudziestej dopiero będę mógł, czy jakoś tak. No ludzież, ileś wy to budujecie? Open, open, open. To wszystko już można pootwierać. Wieży kontrolnej nowej to nie potrzebuję. Raczej myślę, że jedna wieża kontrolna, zwłaszcza ta duża, taka ogarnie to wszystko. O! Już udało mi się jeszcze bardziej przyspieszyć czas. No i co? No i nic. No i nic, moi drodzy. Nic ci robotnicy prawie nie zrobili. Tylko więcej tutaj jeszcze. Dobra, my sobie wyznaczymy tu w międzyczasie te linie. <coughs> A psik. Przepraszam. Te linie, po których em, samoloty będą jeździć. No, na razie tyle, ile mogę, to już wyznaczyłem, bo to jeszcze budują. Okej. Teraz coś, co ja bardzo lubię, bo jeszcze zanim zbudują terminal, możemy wybrać podłogę, jaka będzie w terminalu. To jest fajne. Taka, mm, taka, mm, taka. Tu jest też taka, ciemniejsza niebieska. Można wziąć też taką. Albo kafelki.
Taka. Mm, jaką tu podłogę wziąć? A, f-, jeszcze taka? Jak to wygląda? Nie, największy dylemat, jak budujesz całe wielkie lotnisko. Jaką wybrać podłogę? Ale nie, no to ma jednak znaczenie, bo będziemy się na to cały czas patrzeć. A dobrze, wiecie co? Wybiorę taką brązową podłogę. O, dobrze, zatwierdziło się już. Tu też ten pasek. Też ten pasek. I to też całe. To tak trzeba poczekać. O, zaskoczyło. Wydaliśmy hajs na podłogę. Świetnie. Tu już można więcej linii dla samolotów zrobić. Już się z tym uwinęli. Ale jeszcze nie wszystkie. Robić mi tu proszę szybko, szybko te dwa. O, dobra, róbcie. No dalej, dalej. Ten mi robić tego szybko dziada, o. Dobra, zrobili. No to wszystkie już linie dla samolotów są poprowadzone tak, jak mają być docelowo poprowadzone. Wielka w tym jest po prostu filozofia. Dobra. Wyciszę sobie jeszcze telefon na odcinek. Włączam stoper. Do tego stopera doliczę jeszcze z dziesięć minut, bo myślę, że już tyle trw-, gdzieś trwa mój odcinek. Te odcinki z Airport C E O będą, e, krótkie, myślę. O, tu już można to wszystko open, open, open. Żeby nie wyskakiwały te durne, denerw-, denerwujące znaczki, że to jest zamknięte. E, economy tu. I sobie teraz... Aha. Oho, jeszcze nie możemy wziąć ciężarówek do Jeta jeden.
Hmm. To mamy. To jeszcze pewnie dlatego, że tu drogi nie ma. Dobra, poczekamy, aż nas tu puści z przyspieszeniem znowu jeszcze bardziej czasu. No ludzież, co to ma być? Ten terminal się bardzo długo już buduje, a i tak się mało zbudowało. A, czyli od osiemnastej możemy przyspieszyć do czwartej rano max. No i tak. Oni będą sobie budować ten terminal. My tu popatrzmy może w międzyczasie, jakie tu są samolociki, jakie tu można zobaczyć. Ten, przy, ten z mojego lotniska leci do, do Turcji, do jakiegoś Dalamanu. Ten do... też do Turcji. Ten do Niemiec gdzieś. Mm, tutaj do Anglii, do Wielkiej Brytanii. Fajnie, fajnie. Mm. Oni niech sobie tam budują ten terminal, jak mają budować. Tutaj kontrolerzy już wydają polecenia, już sprawnie tu ruchem zarządzają. Ten właśnie poleciał. Tutaj tankowanie. Tego akurat mało tankowali, bo już chyba był dotankowany. O, tutaj tak wygląda właśnie tankowanie w Airport C E O. Jeśli ktoś ogląda mój odcinek i się waha, czy kupić Airport C E O, ja Airport C E O bardzo polecam. E, według mnie jest to fajna gra. E, I, i też nie jest jakoś specjalnie droga. Znaczy nie wiem, ile teraz dokładnie kosztuje, ale ja ją kupowałem po bardzo atrakcyjnej cenie. Mm, więc Więc zachęcam po prostu do kupna tej gry. Mnie się ona bardzo podoba. No i to będzie taki odcinek chyba z budowania terminala. Jak, jak wszystkie odcinki na moim kanale trwają no, pół, od pół godziny do czterdziestu minut, to mm, te odcinki z Airport C E O będą właśnie chyba takie króciutkie, koło dwudziestu minut, bo, bo po prostu mm, tutaj też no nie ma co za, co za bardzo robić. E, o, mm, dobrze. E, więc na tym sobie już chyba skończymy dzisiejszy odcinek, bo mam tu telefon, muszę niestety odebrać. E, zapiszemy sobie grę, mm, a dajmy save, save game. Mm. E, no i e, dziękuję za oglądanie. To by w tym odcinku było na tyle.